Witajcie moi drodzy w dzisiejszej recenzji. W dzisiejszej recenzji wam pokażę recenzję roweru z przerzutkami z firmy Mexller. Rower tak się prezentuje. Oczywiście jest w kolorze czerwonym, ale te, tego czerwonego tutaj widzę, że jest dość mało, bo bardziej już tutaj jest, wchodzi bardziej czarny. To tak się właśnie rower prezentuje. Być może widzicie, mam już te, już, już te, te, te niektóre dodatki. Yy, tego typu licznik, yy, yy, światło, czyli taka lampka, yy, dzwonek i jeszcze dodatkowo tutaj taka też dodatkowa lampka. Dobrze, jeśli chodzi yy, o, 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 amor, o am, to amortyzator, e, bo to jest tak, taka trudna wypowiedź, bo niektórzy mówią amortyzator, ale amortyzator się nie mówi amortyzator, tylko mówi się amortyzator. Właśnie, bo, bo u, u niektórych to jest problem z, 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 z wymową. E, tutaj, tutaj jest amortyzator. E, I on powoduje to, że jak, że jak jedziecie po dziurach, yy, to jak wiecie, że jak, jak, jak macie rower bez, jak macie rower bez amortyzatora, to, to czujecie, jak, jak podskakujecie, cali się trzęsiecie na rowerze. To, to amortyzator powoduje to, yy, że jak wy pojedziecie po dziurach, to, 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 wtedy, to wtedy będziecie to mniej czuli, jak pojedziecie po dziurach. Jeśli chodzi o przerzutki, bo, bo właśnie ten rower jest z przerzutkami. Tutaj jest taka gałka. E, oczywiście teraz jest e, na, na pierwszym biegu. E, I to ma maksymalnie sześć biegów. Patrzcie, pierwszy bieg, drugi bieg, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dobrze, to ja tutaj przełączę na pierwszy. I jak możecie zauważyć, że, że, że tutaj e, łańcuch wam, wam, wam przeskakuje. Jak jest pierwszy bieg, to powinien tutaj wchodzić na, na, na to duże, co widzicie, ale nie wiem, e, mi cze, czemu, czemuś nie wchodzi, ale nie wiem czemu.
Nie chce mi wejść na, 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 to, na to kółko pierwsze. E, ja nie wiem czemu. Tylko mi jest na drugim i, i potem tak chodzi po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ja do tego małego kółka schodzi. Ym, jak wiecie, mam tutaj dość trochę sporo tutaj dodatków, jak widzicie licznik, gdzie już mam tutaj ustawioną godzinę, jest oczywiście godzina dwudziesta dwadzieścia jeden. I jak może widzicie, jest już troszkę ciemno, bo już teraz u mnie dni się zaczynają się znowu coraz krótsze robić i coraz ciemniej się robi. I właśnie pomyślałam sobie, że, że jest okazja, że może jeszcze coś zobaczycie. Tutaj jak możecie zobaczyć, że jest tutaj wytarte, bo jak hamowałem, to, to, mi, to, mi, wy, to mi wytarło tutaj. Hamulce są dwa. Z czego, że ten, nie wiem czy on działa, ten, bo, bo wiem też, że bo, bo ten jest, już wam pokazuję, ten hamulec jest do właśnie koła przedniego. Klocki tak dociskałem do koła, a to jest hamulec, już bo mi się tutaj ostro się rozjeżdża. A to jest hamulec z tyłu. Nie wiem, czy mi tutaj działa. Już poczekajcie, bo... Nie, przepraszam. E, ta, ta gałka z prawej to jest hamulec e, do tyłu. Widzicie, klocki przy, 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 przyciskają. I tutaj e, ten rower jest na właśnie klucz. E, jak macie klucz, to starajcie się e, go tam przechowywać, nie wiem, na jakiejś smyczy, gdzieś w domu. Tak jak ja mam e, w domu powieszonego na smyczy. E, to, to, to zawsze starajcie e, się e, ten rower e, tak e, właśnie e, kurczę, teraz zapomniałem jak, jak, jak to się nazywa, tak, takie, takie na, na, na klucz. E, tak, takie koło tutaj, tak jak widzicie, to jakby, e, bo u mnie jest teraz takie e, mniejsze, bo ja sobie zrobiłem tutaj taką, można powiedzieć, ósemkę, nie wiem. Ale tak pobijajcie sobie E, by, by, byście, e, byście mogli potem jechać rowerem, bo wiecie, jak to jest. E, należy e, po, pomiędzy e, jakąś rurą a, a tutaj tym e, tak przełożyć to i, i bo najpierw trzeba odkręcić i tutaj trzeba, e, w jaki sposób to się robi. Tutaj trzeba przekręcić w prawo, w prawo albo w lewo, nie pamiętam e, już. I potem to powinno tak wyskoczyć, bo wy musicie trochę siły użyć. I później wystarczy, że to tutaj e, tak włożycie i usłyszycie kliknięcie i już będzie na swoim miejscu. Dobrze, e, e, jak wygląda siedzisko? E, na siedzisku jest e, czarnego, chyba mi się zdaje, że więcej czarnego, bo tutaj, tutaj też widzicie, jest, jest, jest logo Mexller. <clears throat> E, tutaj też jest logo Mexller. Tutaj jest logo Mexller. <laughs> Tu jest logo Mexller. <laughs> To wszędzie jest logo Mexller. <laughs> No ja nie wiem. Gdzieś tutaj jeszcze? No i oczywiście z tej strony i z tej. Du- dużo tego. Błotniki są. Ja, ja musiałem ten rower umyć, bo, bo, bo ostatnio jak, jak jeździłem rowerem, to mi się tak, tak pobrudził, że miałem tyle błota, że po prostu masakra. Wy, wy starajcie się też myć jakoś tam, nie wiem, często, albo jak jeździcie po jakichś dziurach, albo błocie, jak pobrudzicie, <clears throat> to starajcie się właśnie myć rower. Więc przypominam, że, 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 że ten lewy hamulec z lewej strony jest do właśnie przedniego koła, a ten tutaj z tej strony, z prawej strony jest do, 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 tyl, do tylnego koła. Ten tutaj z tej strony. Tutaj może już mówiłem, że jak tutaj, e, ups, rower bym się przewrócił. E, tutaj jak widzicie jest tak oddzielone, że tutaj e, tą gałką e, prze, przesuwamy, a tutaj jest rączka.
Yy, ale to już wam wszystko mówiłem. <clears throat> Dodatki możecie sobie kupywać, czy tam liczniki jakieś, czy tam, nie wiem, dzwonek jakiś, czy lampki, bo musicie mieć, musicie mieć jakąś lampkę, albo też odblask na rowerze. U mnie nie zmieścił się odblask na rowerze, bo, bo widzicie, tutaj był, jak jest tutaj taki błotnik, to ja mam niestety taki błotnik i nie mam miejsca na światło odblaskowe, ale, ale najważniejsze, co, co powinniście mieć, to odblask, światełko, u mnie tutaj na baterię i to też jest na baterię. E, światełko właśnie. Dobrze, e, to już właśnie wszystko, <clears throat> co bym wam chciał pokazać właśnie e, w dzisiejszej recenzji. <clears throat> W dzisiejszej recenzji wam pokazałem e, recenzję e, ro, roweru z przerzutkami z firmy Mexller. E, pamiętajcie o tym, byście mnie obserwowali, subskrybowali i dajcie oczywiście lajka, czyli łapkę w dół. Teraz już zawsze będę mówił, że macie mi dawać, że macie mi dawać łapki w górę, nie łapki w dół, bo jak wiecie, popełniłem błąd. Więc, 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 więc oczywiście pamiętajcie o, o łapce w... Już mi zaczyna mieszać. I pamiętajcie o łapce w górę. Dajcie oczywiście, będę się cieszył, jak będzie dużo łapek w górę, to potem będę robił dalej kolejne testy. I jeszcze raz już chyba dziękować nie muszę za, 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 za właśnie te sto subskrypcji. Subskrybujcie dalej, bo może się szykować niespo, nie, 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 niespodzianka. Może się uszykować, jak uzbieram wystarczającą ilość, czy tam sto subskrypcji, czy sto tysięcy, albo i też milion, albo, albo nawet pięćset tysięcy, albo siedemset tysięcy subskrypcji, milion i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, to pamiętajcie, postaram się nagrać to, co mi wpadnie na, do głowy i zapraszam Was do mojego kolejnego filmiku na moim kanale. Do zobaczenia!